Ciąg dalszy sporu o import ukraińskiego zboża do Polski po 15 września. Według jeszcze niepotwierdzonych informacji decyzją ukraińskiego rządu ukraińscy posłowie mają zakaz podróżowania do Polski. Jest to odpowiedź na to, że Polska nie zgadza się na import ukraińskiego zboża po 15 września. Według Onetu strona ukraińska oficjalnie zakazu nie potwierdza, jednak zapewnieniom ambasadora Ukrainy przeczą informacje z innych źródeł. Według artykułu w Onecie władze Ukrainy postępują zgodnie z najbardziej klasycznymi wzorcami sowieckiej dyplomacji, czyli działają tak, że z jednej strony podejmują pewne działania, ale z drugiej zawsze zachowują margines pozwalający im w razie niepowodzenia zaprzeczyć najbardziej oczywistym faktom. Informacje o zakazie wyjazdu do Polski deputowanych do Rady Najwyższej Ukrainy są kolejnym potwierdzeniem, że relacje polsko-ukraińskie, pomimo gigantycznego wsparcia ze strony Polski, zaczynają się niestety coraz wyraźniej pogarszać. Przejawami tego były obchody 80-lecia rocznicy rzezi wołyńskiej, kiedy to Polska nie doczekała się nie tylko przeprosin, ale nawet poważniejszego gestu ze strony ukraińskiej.